Przy herbacie i ciastku z ostrowieckimi posłami w ubiegły piątek spotkały się dzieci korzystające z oferty świetlicy środowiskowej prowadzonej przez Stowarzyszenie Jaskółka. O co pytać wiedziały po wycieczce, jaką pomógł zorganizować w czerwcu poseł Zbigniew Pacelt.
Byliśmy w Muzeum Sportu. Oglądaliśmy Sejm, chodziliśmy po Warszawie.
Taka perspektywiczna jak gdyby wycieczka pokazująca szerszy obraz Sejmu, bez tych szczegółów właśnie, że o ustawach, że komisje, chociaż też to opowiadaliśmy.
Dzieci, czym zajmują się posłowie, więc wiedziały.
Prowadzę dzieci po Sejmie.
A to trudna praca czy łatwa?
Łatwa trochę.
To są rzeczywiście najsympatyczniejsze i najmilsze spotkania i myślę, że taki kontakt jest nawet niezbędny, żeby poczuć taki autentyczny uśmiech, czysty, szczery, dobry i myślę, że to jest bardzo cenne i co nas również wzmacnia.
Tylko łatwo i przyjemnie jednak nie było. Poważne pytania bowiem młodzi mieli.
Czym się panowie zajmowali, zanim zostali posłami? Na przykład, czy to jest trudne, by zostać posłem?
Nie da się jednoznacznie i tak wprost odpowiedzieć, co jest łatwe, co jest trudne i co mi się podoba. Na pewno ja ze swojej perspektywy mogę powiedzieć wam taką rzecz. Jako poseł, który pierwszy raz zasiadam w ławach sejmowych, miałem inne wyobrażenie, inaczej sobie wyobrażałem, troszkę inaczej, że jest większa merytoryka, że jest więcej pracy merytorycznej, więcej treści.
Czy poseł ma jakieś przywileje?
Za miłe spotkanie dzieci podziękowały występem tanecznym. To efekty zajęć w świetlicy, które wypełniają czas wolny, rozwijają i przede wszystkim są lubiane i wyczekiwane.
No bo jest fajnie, są mili opiekunowie, koleżanki, koledzy i ogólnie jest bardzo miło i przyjemnie.
Bawimy się, spotykamy się z kolegami, rysujemy, mamy zajęcia socjoterapeutyczne.
Dzieci uczestniczyć mogą w takich zajęciach jak zajęcia sportowe, czyli miks, tenis, piłka ręczna. Ponadto w zajęciach z elementami rytmiki, z tańcem, z krokami tanecznymi oraz zajęcia aktorstwa. I to jest fascynacją dla niektórych dzieci, z tego co wiemy.
Świetlice środowiskowe dotowane przez gminę na uczestników czekają. Zajęcia tu w Odeku odbywają się od poniedziałku do piątku. Wystarczy się zapisać.